Cześć, siemanko. Słuchajcie, dzisiaj nagrywam taki króciutki filmik. Przydarzyło mi się to wczoraj, co zauważyłem. Mam licznik prądu Wiron, Orno, pod jedną naklejką ma wiele firm występuje, a producent jeden. Ja go wykorzystuję do sprawdzania w czasie roku, ile mi zjada klimatyzacja do ogrzewania takiego budynku gospodarczego. To jest AUX 3,5 kW na grzaniu. No i słuchajcie, wczoraj zauważyłem, mam ten licznik włączony od bodajże miesiąca, jak się sezon grzewczy zaczął. Wczoraj zauważyłem, że cały czas pokazuje zużycie. Sekundkę, teraz mamy 875 na bieżąco watów. Zużycie mamy no praktycznie 0 kWh. Od czasu do czasu tam ta klima była włączona, więc powinno coś tam pokazywać. No i co zauważyłem? Popatrzcie się. Wyłączając go z prądu jest totalne zero. Co zauważyłem? Mamy tu klapeczkę od tyłu. Tam prawdopodobnie są baterie lub akumulatorki, zaraz zobaczymy, no, które nam podtrzymują. Czyli jeżeli przy zaniku prądu napięcia w sieci choćby na chwilkę, no licznik nam się resetuje, czyli w zasadzie mamy po pomiarach. Zaraz zobaczymy, co tam jest w środku. No więc po odkręceniu tych dwóch śrubek ukazują się nam dwie małe bateryjki. Licznik prądu widzę, że jest plomba Orno. Dwie baterie LR44. Po zmierzeniu napięcia multimetrem mają, każda z nich ma 1 V, powinna mieć 1,5. Więc tutaj podejrzewam, jest problem. Słuchajcie, ten licznik mam od około roku. Baterie są jakieś no name, pewnie jakieś Chińczyki, czyli pewnie najgorszej jakości. No i co za tym idzie? Moim zdaniem warto sprawdzić przynajmniej raz na rok kondycję tych baterii, z tego względu, że jeżeli chcecie coś mierzyć i to długoterminowo, to przy nawet krótkochwilowym zaniku napięcia w sieci po prostu wam się ten licznik zresetuje, no i macie po pomiarach. Także chyba tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego i słoneczka życzę. Pozdrawiam, cześć.